Witam Was, jest marzec piętnasty. Tam jeszcze jest poplon, facelia błękitna. Tu widzimy w tle róże. Oczywiście ktoś zawsze przeszkadza, jakiś rowerzysta w tle. Eee, drzewka owocowe, agrest, porzeczka, trzeba przyciąć było. Tu ostatni termin, żeby to zrobić. Wiśnie jeszcze czeka. Nie bieliłem drzewek, no bo jeszcze jest na to czas, albo mi się nie chce. W każdym razie tutaj jest dużo poprawy. Ziemia jest poplonem. To później przekopiemy, wyrównujemy i powoli, powoli, sukcesywnie, dzień po dniu to się wszystko będzie zmieniać. Tu widzicie kwiaty wiosenne, <coughs> krokusy, narcyzy, inne paździerze. Wiosna. Będzie ciepło, będzie lato, będzie gorąco. Później się zajmiemy podlewaniem, ale ktoś mówi, lepiej podlewać, lepiej sadzić niż zbierać. Dużo jeszcze tutaj do roboty. Tam po tych krzew jest trawa, to mi się nie podoba. I tam, tam planuję tą facelię, te kwiaty tam przy tym płocie. Ale posłuchajcie, w tle bogatkę. O, to bogatka. Poczytajcie w Wikipedii, bogatka zwiastuje wiosnę. O, coś pięknego. No ale oczywiście w maju czekam na konwalię. I piękne wiśnie będą też. Wiosna, wiosna, wiosna. Zimy nie było, idzie wiosna. Szykujmy się na dużo pracy. Ziemia leży odłogiem.